Uczestnicy programu Farma mają przed sobą aż sześć tygodni walki o przetrwanie. Zamieszkali w opuszczonym siedlisku położonym w leśnych ostępach Puszczy Noteckiej. Ich zadaniem jest dbanie o gospodarstwo, zwierzęta i siebie nawzajem. Wiemy już, jak wygląda ich otoczenie, gdzie będą spać i jeść. Zajrzeliśmy na farmę i zrobiliśmy dla Was kilka zdjęć. Od pierwszych chwil na farmie wiadomo, że priorytetową misją będzie dbanie o dobrostan zwierząt. To dlatego w poranny obrządek wkradnie się niemały stres. Teorię zaczerpniętą z księgi farmera trzeba będzie szybko przekuć w praktykę. Niestety, uparta jak koza rzeczywistość stanie okoniem, a krowie wymiona nie będą chciały działać jak automat na monety. Jakby tego było mało, w gospodarstwie pojawią się niespodziewani goście. Pierwszy dżentelmen okaże się najważniejszą postacią w życiu farmerów. To od niego w dużym stopniu zależeć będzie jakość ich przyszłej egzystencji. Wraz z nim pojawi się zadanie i szansa na zdobycie cennych zapasów żywności. Drugi gość niespodzianka to... Zdania na temat roli tajemniczego przybysza będą podzielone i dlatego będzie bacznie obserwowany. Ciężki dzień zakończy Rada Farmy, podczas której farmer tygodnia dowie się, że może oddać swój immunitet innemu uczestnikowi. Na przemyślenie tego ruchu ma dobę. Jak postąpi? Niestety, jeszcze nie wie, że najgorsze dopiero przed nim.